Dzień dobry. Szkoła rolnicza w Szamotułach, lata 78-79, obfitowała w wybitnych absolwentów, którzy zdobyli uznanie nie tylko na rynku krajowym, ale również w Europie, na świecie i wszechświecie. Konstelacje gwiazd składają się na światło widzialne i światło niewidzialne. Jak donosi Neil deGrasse Tyson, widzimy zaledwie 0,000,01 światła widzialnego. Czy świadczy to o tym, że jesteśmy zaledwie małą cząstką w tym oceanie wszechświata? Czy możemy myśleć w naszej pysze, że jesteśmy w centrum, będąc pępkiem świata, jak chce nam wmówić religia chrześcijańska?
Czy wierzycie, że wygracie?
Pan trzyma.
Michał? Ja wierzę, to na pewno, ale czy że wygramy? To nie jest tylko zależne od nas. My robimy wszystko to, co możemy, żeby jak najdłużej pocieszyć się byciem razem na tej sali. A co będzie, to już naprawdę trochę nie zależy może. No zależy i nie zależy od nas, bo to jednak kwestia głosowania i sędziów.
Ja zapomniałem, przepraszam, jeżeli mogę jeszcze ja się odezwać, to ja zapomniałem, że jest w ogóle jakaś wygrana, że ktoś tutaj coś, wypadło mi to z głowy w oceanie tylu fantastycznych rzeczy, które tu się dzieją.
Czy myślisz,
Już tak.
Fantastycznych? No nie kłam, Michał, dobrze, nie kłam, bo przed chwilą tutaj...
Madzia, jesteś fajna, dobra, jesteś fajna, miło się tutaj z tobą tańczy, lubię przychodzić na próbę, okej?
O.
że żeby wygrać, warto też odnieść się do swojej wiary i, nie wiem, poprosić Boga, Stwórcę o to, czy to jakoś może wpłynąć na ten werdykt?
Ja jestem wierząca, więc moim zdaniem kwestia wiary nie jest to taka kwestia, że wierzę, więc siadam i mówię zrób. Tylko to jest bardzo, bardzo dużo też zależy od mojej pracy i to, czy tam to jest plan na mnie, czy nie, no to kwestia jest połączenia. I tak, to jest moje zdanie, że tutaj bardzo liczy się moja praca. I wiadomo, w Boga też również wierzę i jeśli to ma być dla mnie, to ciężko pracując, to gdzieś tam prędzej czy później osiągniemy. Ale dla mnie już pytanie, co to jest wygrana, bo tak jak właśnie rozmawialiśmy, wygrana może dotyczyć się kryształowej kuli i pieniędzy, które są do wygrania, o czym ja się w ogóle <laughs> dowiedziałam później trochę, ale tak, 15, ale z VAT-em.
14 milionów, przypomnijmy, prawda? Euro, euro, euro.
No, ale wracając, dla mnie wygraną jest to, że na pewno z Michałem będę miała później, to tak brzmi tak, nie, że tak każdy mówi, ale na pewno będziemy mieć kontakt, większy lub mniejszy, bo wiadomo, wracamy do swojego życia i tak dalej, ale na pewno będziemy chcieli utrzymać ten kontakt. I poznałam tu bardzo dużo ludzi wspaniałych, bardzo dużo w ogóle osób mówi, że tu jest świetna atmosfera.
I tak jest, więc pytanie, co to znaczy ta wygrana, tak?
Czy masz tak, że po dobrych ocenach dziękujesz w takim razie Bogu?
Po wszystkim dziękuję. Nawet po dobrych czy po złych, tak, dziękuję. Codziennie staram się.
Jakie ty masz podejście w takim razie do tego? Czy też zachowujesz się tak jak twoja partnerka?
Chyba nie, chyba jesteśmy na dwóch biegunach. Wydaje mi się, że pychą byłoby sądzić, że Pan Bóg interesuje się, czy Michaś wygra program rozrywkowy w Polsacie. Że świat jest dużo większy niż Michaś. I Pan Bóg się tym nie interesuje, jeżeli jest. Nie, nie sądzę.
No ale to takie religijne, no.
To w takim razie czym się interesuje Pan Bóg? Wierzysz? Jak to wygląda u ciebie?
Mam wątpliwość. Nie zostałem, tak jak nasza Madzia, obdarzony łaską wiary. Chciałbym, ale wydaje mi się, że wszystko jest zbyt skomplikowane, że wszechświat jest zbyt ogromny, że jesteśmy zbyt mali tutaj w naszym wyobrażeniu tego, jacy jesteśmy wielcy, żeby uzurpować sobie jakieś prawo do tego, żeby wiedzieć, żeby mieć taką fundamentalną pewność, że coś jest. Zbyt dużo chyba nie wiemy. Nie wiemy, nie znamy tajemnic swojego ciała jeszcze, nie poznaliśmy w ogóle, jak działa mózg. A uzurpujemy sobie prawo do tego wiedzieć, jak było, co było 2000 lat temu. Wydaje mi się to... Budzi to moją wątpliwość.
Gdybyś miał taką możliwość dowiedzenia się, zapytania kogoś jednoznacznie, to jakie byś zadał pytanie, o co?
No czy Bóg jest? To jest świetne pytanie, fundamentalne.
Jeśli chodzi.
Czy Bóg jest? To jakbym mógł kogoś zapytać, to by było to pytanie. To było super pytanie.
Ale dlatego też to się nazywa wiarą, bo gdybyśmy wiedzieli, mieli na co dzień w sensie taką styczność fizyczną, to jednak no, dlatego to się nazywa wierzysz lub nie wierzysz.
Mhm.
Są pewne takie rzeczy, w którym zatrzymujemy się i każda rozmowa pozostawia, że no ja wierzę, tak?
Mhm. Wszystko sprowadza się do tego. To pewna kwestia przyczynowości i skutkowości tego, jak dużo na świecie dziennie dzieje się kataklizmów, które nie mają sensu.
Więc no.
Ludzie giną bez sensu. Każdego dnia dzieje się ludzka krzywda. I ciężko mi wierzyć, że jest gdzieś jakiś plan, który zakłada nasze dobro w tym, że jest w tym jakiś głębszy sens. Ciężko mi to w moim ograniczonym umyśle to zrozumieć, jak to może działać, że ktoś chce naszego dobra, a jednocześnie dzieje się tyle krzywdy, jak dzieci, które chorują. Dlaczego to się dzieje? Trudno, to są pytania bez odpowiedzi. I każdy z nas zostaje trochę z tym sam.
U mnie szala gdzieś tam sprowadza się do więcej takiej dobrych rzeczy. Dlatego wiem, ale to musiałabym naprawdę bardzo dużo mówić o tym, jaka moja była historia, jak ja widzę Boga w codzienności, nie tylko, że w historycznym punkcie, ale myślę, że to tak za mało mamy czasu.